Dobra, i teraz jeszcze taką fajną rzecz wam pokażę. Podzieliłem, przewierciłem, przykręciłem. Trzyma się jak złoto. To najważniejsze jest, żeby to robić powoli. Tutaj kolanko dziewięćdziesiąt stopni, trójnik prosty, węd do góry i sukces. Kleję teraz te listewki pod tym, tą markizą na te ledy. Robię takie punkty z silikonu. Także dzisiaj jest plan taki. Ściągamy plandekę z przyczepy. Tutaj ja zawsze na zimę pod spód takie podlewarowuję oś, żeby nie stała tylko na kołach, żeby się tak opony nie niszczyły, także ją trochę podnoszę. Plandekę ściągamy z dachu i będę jeszcze robił parę takich update'ów w przyczepie. Mianowicie chcę dołożyć światło, to taki pasek L E D, wymienić zlewozmywak, bez tragiczny. No i to są takie główne rzeczy. To kupiłem taką baksę, taki kontener i go tutaj zamontowałem. Chodzi o to, żebym ten kontener będę używał do wyłącznie do tego, żeby wkładać tamtą śmierdzącą rurę od spuszczania ścieków z kanalizacji. Także kupiłem taką metalową baksę i tutaj ją swoim patentem przymocowałem do tego, z tyłu tego, tego, tego zderzaka, czy jak to nazwać. I zrobiłem to po swojemu. Dokupiłem jeszcze dwa tak, taki profil. Przeciąłem go na pół, bo to było za mało sztywne. Później z płaskownika uciąłem tu taką spórki. Szpilkę jedną kupiłem, podzieliłem, przewierciłem, przykręciłem. Trzyma się jak złoto. Dobra, to pierwsze co? Ściągam plandekę. To od razu na bok trzeba wszystko składać, bo się przyda na następny rok. Tak to człowiek gdzieś położy, później gubi za każdym razem. Co roku trzeba kupować sznurki, to, tamto, siamto. Ostatni sznureczek. Gdzie on jest? Tu przywiązany. Trochę to unieść, bo są takie ostre kanty. Mama, chodź, pomożesz złożyć. Ale już fajnie, jak wiosna nadchodzi. Kamper otworzony. Trawa się zieleni. Już człowiek pragnie, żeby było trochę ciepło. Idą kulfony. Pomóżcie mi złożyć to. Albo wy złóżcie razem, a ja idę co innego robić. Dobra, idziemy po akumulator. Akumulatorek weźmiemy. Pyk. Wsunę. Zawsze minus najpierw. Bo jak sobie minus najpierw dacie, przykręcicie, to już nie będzie luźno latał. I nawet jak się dotknie plusem ramy, to się nic nie stanie. Psik. No.
Dobra. Jeszcze to będę pewnie ten odczepiał, ale na jazdę próbną. Sprawdzić, czy hamulce działają. To kawałeczek się dosłownie przejadę. Ogólnie tu jeszcze ten sway bar przychodzi taki, ale to wam jeszcze pokażę. Teraz go nie będę zapinał, bo niedaleko jedziemy, to chyba zbyteczne jest. Ok, tu jest podpięte, tu to, tu tamto. Możemy sobie... Co tu możemy sprawdzić? Zaraz pokażę. O, automatycznie się wyświetla Select the trailer, że jest podpięty. Select the trailer. Ja mam zapisane jako AMERI-LIFE. Z przyczepą jak się manewruje, to najważniejsze jest, żeby to robić powoli. Bo tutaj nieduży kiero- ruch kierownicą powoduje, że przyczepa bardzo mocno skręca, nie? Dobra, i teraz jeszcze taką fajną rzecz wam pokażę. Yy, co jest zajebiste. Jak ktoś z was ciągnie przyczepki, szumią tutaj samochód, to pewnie wie, że najupierdliwe jest zawsze sprawdzanie świateł w przyczepie, nie? Bo lewy kierunkowskaz, prawy, czy tam awaryjne, stopu to. A tu ktoś wpadł na pomysł i zrobił takie coś, że można nacisnąć przycisk i on testuje wszystkie światła. Trailer light check. Start. I idziemy. Ok. Tu też widzimy, że świeci. Prawe świeci. Stopy świecą. Prawy świeci. No i dobra. Jedziemy na krótką przejażdżkę. Działa, działa. Ja jadę trochę kawałek, nawrócę tam przy sklepie i, i tyle. I będziemy działać dalej z przyczepą. Hamulce sprawdzone to i dalsza część modyfikacji. Tak jak mówiłem wcześniej, wymiana zlewozmywaku. Kleję tak i próbuję tu silikon wyciąć. Kurde, ale łatwo, myślałem, że będzie gorzej. Teraz pokażę wam, który tutaj. To jest taki płytki, nieporęczny, zaogląkrony, nic nie można umyć. Także kupiłem teraz taki kuchenny. Wymierzyć, wyciąć i będziemy działać. Tu pod spodem już sobie poucinałem. Częściowo wykorzystam te stare rurki, bo tutaj mi pasuje. Muszę tak, tu mam włożone. Tu muszę obciąć i tam się dostać. Tutaj kolanko dziewięćdziesiąt stopni, trójnik prosty, węd do góry i sukces. To sobie zostawię, jeszcze by coś było potrzebne. Ale chociaż dobrze zdają ten węd, bo to chodzi o to, że jak tu jest taki węd, to wtedy nie ma problemu z... Szybciej woda schodzi, nie? Nie robią się tam ciśnienia takie. Nieraz jest tak, że komuś się wydaje, że zawsze mu woda wolno schodzi z umywalki z zmywaka, a to jest problem z odpowietrzeniem po prostu rur kanalizacyjnych, nie? No dobra, czyli to mam. Czyli teraz już Tu trójnik, kolanko i powinno być dobrze. No dobra, jadę do sklepu po ten i będę się łączył później, jak już będę miał wszystkie rzeczy. Znowu kolejny dzień. No i instalujemy to światełko. Wczoraj zacząłem. Tak jak mówiłem, ten pasek L E D, tu już wywierciłem dziurę. Są kabelki przetegowane, przeciągnięte. Dostałem się do tego panela tutaj z drugiej strony. Tu już mam wszystko podpięte. Wykorzystam jeden przycisk, który nie był używany, ten, i tym się będzie zapalać. Kleję teraz te listewki pod tym, tą markizą na te L E D-y. Robię takie punkty z silikonu. Nie mogę tego przykręcić, bo tutaj mam takie miejsce, tu. I tu jest od góry rynienka i tutaj woda spływa do jednej strony przyczepy i do drugiej. Nie mogę tego przewietrzyć, bo by tutaj ciekło, nie? Także mam nadzieję, na ten silikon będzie to trzymać, nie? No, no i tak zamontuję całe. Poczekam, aż to wyschnie. I jak wyschnie, to po prostu ten pasek L E D dam cover. Listewki przykleiłem, czekam aż wyschną. Będę tam działał dalej, a w międzyczasie muszę napuścić wody do przyczepy, bo już nie będzie mrozu. Tutaj jest cały ten od ogrzewania wody, podgrzewacz wody. Także go troszeczkę tam spróbujemy jeszcze przepłukać. Tutaj jest podgrzewacz gazowy. Dobra, i tutaj się co roku wymienia anoda. Kupuje się nową, to jest nowa. To chyba ma za zadanie coś tam, żeby woda nie rdzewiała, czy jakoś, nie wiem dokładnie. A tu jest stara, widzicie? Jaka różnica? To już ona prawie pękła tu. A to jeden sezon tylko. Także bierzemy to, wkręcamy. To jest do stożka zrobione, to z wyczuciem trzeba. Teraz trzeba podłączyć wodę, żeby napełnić cały układ. Nie? Tutaj mamy pompę od wody od zbiornika. Wiadomo, na zimę się otwiera, żeby spuścić wodę z tego zbiornika. A na lato jak się chce go napełnić, to trzeba go zamknąć, a to się obkręca tu cały. Zawsze mam z tym problem. Dobra, jest pompka, okej, co teraz? Teraz tutaj to jest ten podgrzewacz całej wody, co z zewnątrz tam wkręcaliśmy tą anodę. I teraz tak, a tam myszki zapieprzają. O, widać, nanosiły ocieplenia. Zimna woda se wchodzi do zbiornika. Tutaj. Dobra, woda już leci. Napuściłem tu trochę do tego synku i teraz chwila prawdy. Spuścimy i zobaczymy, czy leci. Dobrze jest tak zawsze testować, żeby napuścić więcej wody, wyciągnąć korek, bo wtedy jest większe ciśnienie. Okej. Nigdzie nie kapie.
Woda schodzi. Tam już tutaj też sprawdzałem, czy wszystko dobrze. Także wszystko dobrze. Patrzę, czy też nadąża schodzić, ale jest okej. Żona się ucieszy, się jej nie dziwię. Ja też w sumie się ucieszę. Siteczko na brudy. I kapselek jest, tak? I wszystko gra. Tutaj go przyklejałem na silikon, ale jeszcze gdzieś jest szparka, to chyba jeszcze dołożę trochę. Zlewozmywak załatwiony, wszystko działa. Woda napuszczona. Załączymy ogrzewanie wody, czy się grzeje, wszystko jest sprawne. Do tego celu trzeba odkręcić butlę gazową. Okidoki. I tutaj mamy heater. O. Odpaliło. Zamkniemy klapkę. Kurde. Dobra. Czyli spra- Kurde, sprawdzamy wodę, czy się grzeje. Tutaj jest zakręcone. Tu nie cieknie. Także co teraz nam zostało? Teraz nam zostało nalać do tego zbiornika tu wody. Ok, zbiornik jak widać napełniony, mam nadzieję, że widać. Tutaj pompka podłączona i teraz będziemy próbować ze zbiornika wodę załączać. Mamy water pump. O, o, działa. Działa, działa. Czyli tu mamy z głowy. Można to zamknąć. Jeszcze jedna rzecz, jeżeli chodzi o wodę, zapomniałem, trzeba kibelek uruchomić. Także muszę trochę wody tam nalać do zbiornika. Ja sobie nalewam pierwszym razem zawsze przez karnister. Pyk. I wrzucam tabletkę. Trochę wody zawsze musi być, żeby się ta tabletka rozpuściła. To jest dwadzieścia litrów chyba. Dobra, starczy. To wlejemy do toalety. Bo tutaj jest normalna toaleta, normalnie jest zbiornik. Na dole i się wrzuca tabletkę. To nie jest żadna kompostowanie, nic. Wrzuca się tabletkę i tam się rozpuszcza wszystko. Dobra, starczy. Także jeden, ze dwie damy.
No dam jeszcze trochę po zimie. Czy wlaliśmy wodę? O, tutaj widzicie? Jest spust z kibelka, a tutaj szara woda. Nic nie cieknie, te działają. Damy jeszcze tą zakrętkę i gitara. Teraz mogę powiedzieć, że woda skończona. Wszystko z wodą w przyczepie załatwione, uruchomione. No i też finalnie już montuję ten pasek L E D, który mówiłem. I tak jak mówiłem, to będzie efekt końcowy. Teraz jest jeszcze widno, to pewnie nie będzie jakiegoś tam tutaj szału. Ale już montujemy to. I to już będzie efekt końcowy, a najlepszy efekt będzie, jak będzie ciemno, nie?
No zapalaj, gotowe.
Tadam!
Wow, ale efekt, kurczę, o to mi chodziło. Muszę powiedzieć, żebyśmy kupili tego kampera kilka lat temu i nam u dealera powiedzieli, że to jest i potem myśmy tacy frajerzy wyjechali od dealera, nie sprawdziliśmy i tego w ogóle nie było. I mi to przez trzy lata, odkąd mamy kampera, tak brakuje na każdym kampingu, nie było czasu. Aż w końcu Hubert wziął się tutaj za to i to mnie bardzo, bardzo cieszy, bo właśnie coś takiego było mi potrzebne. Dobra robota, Hubert. No, ja już w środku jestem cała gotowa. Kamper jest przygotowany do podróży. O, tu już tu Majcie się bardzo podoba oczywiście wystrój, jaki zrobiłam. W tym roku zrobiłam na żółto. Zrobiłam trochę dekoracji takich wiklinowych. No i co? Posprzątany kamper po tej zimie oczywiście, jednocześnie przygotowany do odjazdu na Florydę. Czeka nas, jak już wiecie z poprzednich vlogów, wycieczka przez Amerykę, z ponad Nowego Jorku do samego końca Key West, czyli na sam cypel Florydy. No i następny vlog będzie już z trasy, z trasy do i stamtąd oczywiście jeszcze kilka vlogów, które będą robione oczywiście na miejscu już. Czyli Orlando, Disney, Miami i Key West. No i oczywiście po drodze będzie North Carolina, przystanek i tak dalej, i tak dalej. Serdecznie Was zapraszam do vlogów, gdyż będą one naprawdę bardzo ciekawe. Nie chcę się chwalić, to to chyba będą moje najlepsze vlogi. Odkąd już robię ten kanał, robimy, przepraszam, no ponad rok czasu. Będę się już rozwijać. Do usłyszenia z Florydy albo z podróży do Florydy. Siema!